I myślę, gdyby przenieść doświadczenia nie tylko jego jako burmistrza Niepołomic, ale również doświadczenia parlamentarne do Krakowa i wprowadzić w życie jego pomysły, jego wiedzę, to Kraków na pewno na tym by zyskał, a Kraków to miasto, które potrzebuje nowych akcentów, nowych idei, nowych pomysłów i potrzebuje takiego nowego rozmachu, żeby nie zostać w ogonie wielkich, wspaniałych metropolii europejskich, żebyśmy nie tylko wspominali nasze piękne zabytki i damę z łasiczką, jeżeli nie wyjedzie nigdzie w świat, ale żebyśmy mogli się pochwalić również współczesnością, no i komfortem życia nie tylko mieszkańców Krakowa, ale tych również, którzy przyjadą odwiedzać Kraków nie tylko i wyłącznie, ażeby zobaczyć zabytki, ale żeby przyjechać na kongresy, żeby przyjechać do nowych centrów technologicznych, a więc ten współczesny świat, żeby w Krakowie był dużo częściej i w dużo większej liczbie spotykany niż jest dzisiaj, a myślę, że Stanisław Kracik jako prezydent miasta Krakowa tą nową jakość XXI wieku byłby w stanie w Krakowie wprowadzić.